A co to jest ta Brzeska?
To jest ulica w Warszawie. Na Targówku.
Ulica i... Aha, no i...
Stary, kiedyś, kurwa, teraz to naprawdę nie wiem, ale kiedyś jak szedłeś na Brzeską, mogłeś, kurwa, sobie być taką panią, o, tutaj w sukience. Szedłeś tam, kurwa, do bramy. Siema, Polaka potrzebuję. No.
Aha, taka ulica, gdzie po prostu dragi były.
Tak, no, taka, kurwa, typowa po prostu, no. No nie wiem, no, supermarket, kurwa.
<laughs> Wszystko było.
No. I kiedyś, wiesz co, spotkałem się z taką Paulą i ona do mnie mówi, ty nawet, kurwa, bezdomny nie jesteś. Ty tylko, mówi, udajesz. Szajsz? Ale gałę robiła jak mało kto, powiem ci.
No.
<laughs>
<laughs>
No.
Bezdomnemu.
Popierdolona. A wiesz, że ja ją poznałem na detoksie, kurwa, chłopie.
Powiedz mi, co powodowało, że ty wchodziłeś w te detoksy i tak dalej?
Sorry, bo się zamyśliłem teraz o tej Pauli. Co? Jeszcze raz.
Przyczyna, że dlaczego ty skończyłeś z alkoholem, wchodziłeś, zaczynałeś detoks?
Ty, ja to ci powiem, wiesz co, ja to ci powiem, jak zacząłem z alkoholem.
Okay.
Bo ja zacząłem w ogóle kiedyś od dragów. I kurwa, jak poszedłem do Monaru, w Ostrołęce byłem w Monarze, słuchaj, taki ośrodek. Jeszcze